Siema widzowie i dzisiaj pokażę wam, jak poprawnie w BeamNG Drive y, brać y, łuki. Y, łuki y, nie takie jak teraz zrobiłem, tylko inne łuki. Y, już tam dojadę tylko. O, proszę bardzo, takie łuki. Widzieliście na miniaturce, jaki to był łuk. To jest dosł- dosłownie ten łuk, jaki jest na miniaturce. Te ślady to są wszystkie moje niewyrobienie. <laughs> I jedne też wyrobienie. I jeśli chcemy brać łuk, to co musimy zrobić? Najeżdżamy i robimy pyk, pyk, nie za mocno, nie za słabo, pyk, na prawo i później w ten łuk wchodzimy i kontrolujemy nasz drift. Później, jeśli mamy takie coś, wyjechaliśmy i tu mamy kolejny łuk i chcemy zmienić stronę, no to już wam pokazuję, jak to zrobić. No to ustawmy się jeszcze raz tu. Ok. Jedziemy. Skręcamy w prawo, kontrolujemy drift. Hamulec ręczny. I tak przeszliśmy na drugą oto stronę. I teraz, jeśli wchodzicie w łuk i dzieje wam się coś takiego. I się ju po prostu jesteś, zro, zrobiłeś się yy, spinem. trzysta sześćdziesiąt zrobiłeś. A jak temu zapobiec? Lekki, yy, lekki skręt i jak to czujesz, to puść gaz. Widzieliście? Minus sto osiemdziesiąt stopni, było lepiej. I można z jakiejś takiej sytuacji jeszcze wybrnąć. No. I jeszcze mamy tutaj y, ty szybki poradnik na donuty. Żeby zrobić takiego perfekcyjnego donuta. Jeszcze się tego zbytnio nie uczyłem, ale zrobię na to osobny poradnik. I jeśli chcecie taki samochód, to musicie dać suba i lajka. To ja wam wtedy powiem, co, co, co to jest za samochód i jaki, jakiego trzeba mieć moda. Zresztą macie tutaj, już wam pokażę. O, nie widać i tak. O, je, o, zaświeciło się to, też widać. To jest dwieście B X z innym silnikiem, z inną rurą wydechową, która nawet nie pasuje w tą dziurkę. Yy, I to jest, i to jest po prostu taki addon trochę. No to jak mamy te donuty, No to startujemy tak w lewo i później, jeśli chcemy, bo co nie, pewnie wasi koledzy robią ta, takie donuty. Przemieszczacie się trochę i macie po prostu skręcone yy, koła. A ja bym chciał powiedzieć, jak zrobić takie fajne, długie donuty. Już wam pokazuję. Skręcacie w lewo, na maksa w prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. I tak właśnie robicie te donuty. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, a ja was żegnam. Pa, pa! I to się dzieje, kiedy nie puścisz gazu.